Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie dziesięć najlepszych technik zarządzania czasem. Ale przed tym jak zacznę, mam dla Ciebie prezent, wideo zarządzania czasem, jak mieć więcej czasu na pieniądze. Także checklist auta, wille, wyspy, cel życiowy. Jeżeli chcesz odebrać te wideo i materiał, to przejdź w opis do tego, <clears throat> do tego filmika. I teraz wracam do dziesięciu najlepszych technik zarządzania czasem. Zacznę z pierwszej techniki, metoda Eisenhowera. Polega ona na e, czterech czwarkach, w których po prostu wypiszesz e, wszystkie swoje zadania i zrozumiesz, jakie są ważniejsze, jakie nie są takie ważne, e, jakie po prostu możesz inne wyrzucić, no i temu podobne rzeczy. Ta metoda pomoże Ci rozstawić po prostu kategorię swoich zadań. Dalej metoda Alpen. Metoda Alpen polega na tym, żebyś po prostu rozplanował swój tydzień ze swoimi po prostu zadaniami. <clears throat> Najpierw musisz postawić dni wolne, dalej wszystkie zadania postawić na te dni wolne, jakie masz, na przykład swoje zainteresowania, hobby. Jeden dzień musisz wydzielić na swoje zainteresowania, a drugi dzień spędzić ze swoją rodziną. Także dni robocze po prostu musisz zaplanować. Wszystko musi być zaplanowane, żebyś po prostu, no, żeby miałbyś bufor czasowy, gdzieś piętnaście procent od tych swoich zadań. No i po prostu rozstawić wszystkie swoje zadania na te dni pracy i porozstawiać kategorie tych zadań, które musisz wykonywać, które nie musisz, które są ważne, które są no po prostu nieważne dla ciebie. Dalej trzecia metoda, metoda Pomodoro. Metoda Pomodoro polega na tym, że no po prostu żebyś mm, miałbyś mniej no po prostu wypalenia emocjonalnego i fizycznego. Polega ta metoda na tym, że pracujesz na przykład dwadzieścia minut i pięć minut odpoczywasz i powtarzasz to przez cztery cykli. A po tych czterech cyklach robisz większą, no po prostu dłuższą przerwę czasową. Na przykład po czterech cyklach dwudziestominutowych robisz przerwę na przykład już nie pięć minut, a piętnaście minut. Oto na tym ta technika polega. Dalej technika skowronek czy sowa. No to jest bardzo prosta metoda. Musisz zrozumieć, kim jesteś skowronkiem czy sową, kiedy na, najlepiej ci wykonywać twoje Po prostu zadanie, kiedy masz najwięcej, najwięcej sił do wykonania tych zadań. Dalej, efekt piły. Efekt piły polega na tym, że na przykład no, żebyś powrócić do wykonania swojego zadania, musisz ponownie skupić się. Jeżeli ktoś cię rozproszył twoją uwagę, to żeby powrócić ponownie, musisz spędzić nawet do dwudziestu minut, żeby po prostu powrócić się do tego momentu, żeby zacząć pracować, no i wykonywać swoje zadanie. Dalej, zasada sześćdziesiąt na czterdzieści. Ta zasada polega na tym, że po prostu będziesz wykonywać zamiast tego, żeby wykonywać, no po prostu na przykład dwadzieścia procent wszystkich twoich zadań daje ci osiemdziesiąt procent wyniku, a jeżeli odwrotnie, to osiemdziesiąt twoich zadań daje tylko dwadzieścia procent wyniku. No to po prostu polega na tym, żebyś wybrał najważniejsze twoje zadanie, jakie masz do wykonania. Dalej metoda zjedź ton żaby. Zjedź ton żaby polega na tym, żebyś od razu po ranu wykonywał najtrudniejsze zadania, a po tym najtrudniejszym zadaniem wykonywał stopniowo łatwiejsze zadania. Dalej metoda salami. Metoda salami polega na tym, żebyś na przykład nie wykonywał, nie, nie wykonywałeś cel od razu. Na przykład to będzie cel duży, kupić mieszkanie. Od razu, no czasami jest to trudno wykonać, żebyś e, zaplanował kupić mieszkanie i wziął swoje pieniądze i poszedł od razu kupić mieszkanie. No po prostu e, nie za bardzo dużo osób mogę to zrobić. Więc trzeba pokroić te duże zadanie na po prostu mniejsze kawałki. Na przykład no po prostu kupić mieszkanie zadanie i pokroić te zadania na mniejsze części, jakie stopniowo będziesz wykonywać i dążyć do wykonania swojego celu mieszkania. Dalej krzywa zakłóceń dnia. Polega ta metoda na tym, żebyś po prostu wypisał, kiedy w swojej pracy jesteś najwięcej zakłócony ten period. Dalej rozstawiłeś swoje zadania ważne, kiedy jesteś najmniej zakłócony w ten period, żebyś po prostu nikt ci nie zakłócał, kiedy wykonujesz te twoje zadania. I ostatnia metoda, już dziesiąta, metoda nie zerwij łańcucha. Polega ta metoda na tym, żebyś każdy dzień wykonywał swoje zadania i po prostu kalendarz obwodzić ten dzień w kółko, że wykonałeś zadanie.
I mm, każdy dzień wykonywać te zadania i w ciągu tygodnia, miesiąca już będziesz mieć trzydzieści dni wykonanych zadań. I jeżeli na przykład jednego dnia nie wykonasz jakieś swoje no, zadanie, to po prostu stracisz ten cały miesiąc. Na tym polega ta metoda i ona po prostu ci motywuje, że jeżeli no, stracisz ten miesiąc wykonanych zadań co każdy dzień, no po prostu będzie u ciebie emocjonalne uczucie, że no, nie zdążyłeś wykonać te zadanie. Także jeżeli ten filmik był korzystny dla ciebie, postaw polubienia, zasubskrybuj kanał. Także znajdziesz dwa dodatkowych wideo. Tu lista odtwarzania i tu możesz zasubskrybować, naciskając kółko.